Każda planeta naszej galaktyki posiada pokłady magicznej energii zwanej fluksem. Tutaj, na Akilianie, mówimy na nią oddech. Flux jest tak potężny, że musi podlegać kontroli. Wyjątek stanowią mecze futbolu, najwspanialszego sportu we wszechświecie. Niestety, 15 lat temu planeta Akilian padła ofiarą tajemniczego wybuchu, który zabrał nam oddech i pogrzebał szansę na zwycięstwo w pucharze Galactik Football. 15 lat bez drużyny z prawdziwego zdarzenia. Nic, tylko lód i śnieg. Ale nadzieja powraca. Młodzi, nowi zawodnicy chcą przywrócić Akilianowi oddech. Mają szansę odmienić nasz los. Galactik Football.
W poprzednim odcinku.
Bardzo źle, że Archowi udało się odnaleźć oddech Akilian. Skąd możemy wiedzieć, czy za Archem nie stoi Technoid?
Wreszcie zagracie mecz. Zaczynamy!
Dlaczego ty, Blaylock, dyrektor Technoidu, chcesz, by drużyna Archa została uznana?
Słyszałam w radiu, że wasza drużyna została oficjalnie zaakceptowana przez ligę.
Co?
Teraz Akiliańska Federacja Piłki Nożnej musi zorganizować mecz pomiędzy drużyną Red Tigers i drużyną Archa.
W życiu nie widziałem takiego rozgrywającego.
Jego pasją jest piłka, wiesz o tym.
Dam ci Rocketa na jeden mecz. Jeśli przegrasz, Rocket wróci do mnie i zapomnimy o całej tej sprawie. Jasne?
Ona nie może grać. Nigdy więcej. Rozumiemy się?
Odcinek czwarty. Drużyna.
Akiliańskie wiadomości sponsorowane są przez Technoid.
Nagroda za schwytanie pirata lidera Sony Blackbones to 2 miliony kredytów. Z Technoid wszechświat jest piękniejszy.
Lou Zaera to najlepszy napastnik Wambasów. Jak widzicie, jest w szczytowej formie. Musicie na nią bardzo uważać.
Przelatujemy obok księżyca Ibo. Jego promieniowanie wywołuje wambasowy fluks. To daje ich zawodnikom dodatkową moc.
A my to co? Czemu nie mamy fluksa? Oddech Akilian był tym fluksem, tak?
Tak, ale zniknął podczas epoki lodowcowej. Spowodowała ona przesunięcie osi planety i oddech rozpłynął się w powietrzu. Dowodzą tego badania naukowe.
I taka powstała teoria.
Trenerze, czy przypadkiem T nie prowadzi oddech?
Tak myślę.
Czemu tylko ona posiada tę zdolność?
Jestem pewien, że wszyscy macie w sobie oddech. Uważam, że to kwestia czasu, kiedy zacznie się on w was budzić. Będziecie musieli nauczyć się z niego korzystać. To dopiero wyzwanie.
A póki co mamy sobie radzić sami, tak? Hej, przecież to tylko mecz towarzyski, bez paniki.
Wszystkie mecze są ważne, Micro Ice. Pracujemy razem na sukces naszej drużyny, rozumiesz? A żeby pojawiły się efekty, w każdy mecz należy włożyć całe swoje serce.
Planeta Wambas.
Niedługo lądujemy na Wambas.
Dobrze. Nie mogę doczekać się naszego pierwszego meczu.
Chłopaki, może wkrótce będziemy grali przedstawiającymi nas kartami. Tran, 200 meczy, obrońca drużyny... No, jakiej? Jakiej?
Hej, no właśnie. Masz rację. Nie mamy jeszcze nazwy.
O.
Wielka drużyna musi mieć nazwę.
Kto mówi, że jesteśmy wielcy?
Może galaktyczne nietoperze? Albo ogniste kule?
A może koślawe stopy? Albo frajerzy?
Schodzimy do lądowania, dzieciaki. Zapiąć pasy.
I jadaczki, Sinet! Słyszałeś?
Ciekaw jestem tutejszej kuchni.
A ja właśnie tego się obawiam najbardziej.
No cóż, odwagi, Micro Ice. Co to jest?
Czy ja mam halucynacje, czy to jedzenie się rusza?
To się nazywa blacz. Pająki w kolmaczowym oleju. Przekonacie się, że jest pyszne.
Wierzymy wam na słowo.
A ja mam pewne wątpliwości.
Drodzy przyjaciele, niezmiernie się cieszę, że mogę was przywitać w imieniu wszystkich mieszkańców Wambas. To dla nas honor gościć nową drużynę Archa. Arch, nie zapomnieliśmy o tobie, choć tyle czasu minęło.
Ja również, Wakura, ja również.
A teraz, moi przyjaciele, wznieśmy toast. Opowiem wam historię. Wasz trener swego czasu mieszkał z nami bardzo długo. Pomogliśmy mu dojść do zdrowia po ciężkiej kontuzji, dlatego łączy nas szczególna więź.
Jak się dziś czuje nasz drogi pacjent? Dobrze? Arch! Arch!
Simbaj, jak miło cię widzieć.
Wyglądasz na zdziwionego. Mieszkam tu. Nie pamiętasz?
Oczywiście, że pamiętam. Dame Simbaj. Dame Simbaj.
Kwatera główna Stowarzyszenia Flux.
Mistrzu, dama Simbaj zajęła nową pozycję.
Dobrze, bardzo dobrze.
Ona nie może grać. Nigdy więcej. Rozumiemy się?
Tia. Mam nadzieję, że nic nikomu nie mówiłaś.
Co masz na myśli?
Nie wygadałaś, że jestem bratankiem Archa.
Nie, oczywiście, że nie.
Super. Każde z nas ma swoją tajemnicę.
O czym ty mówisz? Nie mam nic do ukrycia.
Przepraszam, panienko. Mam wrażenie, że skądś się znamy.
Nie sądzę.
Pracowałem na wielu planetach. Jestem pewien, że już cię gdzieś widziałem.
Powiedziałam, że nie.
Hej, Tran! Trzęsiesz się jak blacz!
Proszę, nie wspominaj o blaczu.
Byłeś głupi, że to zjadłeś.
Podali, więc spróbowaliśmy. Na tym polega grzeczność. Ale ty nie znasz tego słowa.
Spróbowanie to nic złego. O, ale branie dokładek to już szaleństwo.
Nie mów, że brałeś dokładki.
Sprytne posunięcie. Arch powiedział, że musimy wygrać ten mecz. Do tego potrzebuje nas wszystkich.
O co ci chodzi? Za kogo ty się uważasz?
Sinet, daj spokój.
Dzięki, ale nie potrzebuję niańki.
Snow Kids! Szukaliście nazwy dla drużyny, tak?
Owszem, Ahito, jakieś 2 dni temu.
A więc Snow Kids. Niezłe, co? Snow, czyli śnieg. Kids, czyli dzieciaki.
Tak. Nawet pasuje. Kto jest za?
Ja też.
I ja.
Naprawdę? Podoba się wam?
Tak, ale nazwa to nie wszystko. Potrzebujecie też.
Co to?
Stroje piłkarskie.
No, stroje.
Jej!
Jej! To te same stroje, które zawodnicy Akilian nosili w najlepszych czasach.
Co za wyzwanie!
Nareszcie! Jesteśmy prawdziwą drużyną.
Przekonamy się o tym na boisku. Dobra, oto wasze pozycje. Ahito na bramce. W obronie Tran i May. Tia i Rocket zagrają w środku pola. Napastnikami będą D'Jok i Sinet.
Panie trenerze, a ja?
Rezerwowy.
<laughs>
Jakieś problemy, Sinet?
Nie, nie. Coś mi utknęło w gardle.
Ale trenerze, ja jestem jak piorun! Strzelę 3 bramki! Co najmniej.
Micro Ice. Zawodnik ma obowiązek bezwarunkowo przyjmować decyzję trenera. Zrozumiałeś?
Tak jest.
W porządku?
Czuję się lepiej. Ej, robią niezłe wrażenie w tych strojach.
Skupcie się! Za minutę zaczynamy! Dalej! Podajcie piłkę T!
Sinet! Do niczego nie dojdziesz, jak będziesz tak grał! Podaj do przodu, a nie kiwaj się!
Możemy dokonać zmiany.
To dobry pomysł.
Nie, chcę, żeby odnaleźli się w tym ustawieniu.
Tak właśnie myślałem.
Dawaj, Tia! Spróbuj teraz!
Tak! Właśnie tak macie grać!
Oddech Akilian. To niesamowite.
Ona nie może grać. Nigdy więcej.
A?
Czemu to zrobiłeś?
Nie wiem. Straciłem kontrolę nad mocą.
Odsuńcie się, dajcie jej odetchnąć.
To obrzydliwe. Taki faul w meczu towarzyskim? Doprawdy, tego już za wiele, prawda?
Teraz, D'Jok, naszym największym zmartwieniem jest stan zdrowia T.
Nie martw się, zajmę się nią.
Planeta Akilian. Akademia Archa.
Włączyć zakłócanie!
Jeżeli Red Tigers będą grać tak samo, to lepiej chrońmy kostki.
Nie bój się, Micro Ice. Na ławce jesteś bezpieczny.
Dziękuję, Simbaj. Może i przegraliśmy mecz, ale mamy świetnego lekarza.
Nie sądzisz, że atak na Tie był dziwny? Wombas nigdy tak nie grają.
Wiem. Nie mogę przestać o tym myśleć. Tia ma wyjątkowy talent, posiada oddech, jest niezastąpiona.
Myślisz, że ktoś specjalnie?
Dowiedziałem się, że ona dojdzie do siebie. Czyżby ci ulżyło?
Nie, ależ nie.
Więc rozumiesz, że na razie zatrzymam resztę.
Ale ja...
Proszę, mała zaliczka. Dzięki tobie Arch zostanie bez swojej pupilki.
Policja, w czym mogę pomóc?
Połącz mnie z kapitanem, to pilne.
Dziwne. To nie jest oprogramowanie technoidu.
To także pasuje najwyżej kilka elementów. Może się mylimy?
Nieważne, bierzemy wszystko.
Nic więcej nie dotykajcie.
Co?
Powiedziałem, nic więcej nie dotykajcie. Wszystko ma zostać na swoim miejscu.
Daj spokój, Sonny. Potrzebujemy tych rzeczy. Musimy z czegoś żyć. O! Policja? Nie rozumiem. Namierzyli nas? Choć włączone jest zakłócanie.
Zmywamy się stąd. Szybciej!
To dziwne. Po co tutaj policja?
Och! Co się tak gapicie? Ja nic nie zrobiłem.
Naprawdę przyjechała policja.
Szukamy tej dziewczyny. Uciekła od swoich rodziców, ambasadorów planety Obia.
Dali mi pozwolenie.
To nie byli moi rodzice. To byli aktorzy. Chciałam być w tej drużynie. Bardzo przepraszam.
Ależ ja. Musi być jakieś wyjście.
Nie znasz moich rodziców.
Przepraszamy państwa.
Nie przyjechali po nas. To nie może być on. To niemożliwe.
W następnym odcinku.
Nigdy nie wygramy bez Tii.
Stello, rozumiesz? Byłam tam szczęśliwa.
Wielkie przeznaczenie, o którym tak marzyłem, to piłka nożna.
Na koniec powiem tylko jedno. Niech wygra lepszy.
To będzie moja drużyna.
Nie mógłbyś czasem do kogoś podać?
Wy nie traficie do siatki.
Rocket?
Słucham.
Proszę.